Siemanko, tu Retro Burger. O tym, że komputer służył do gier, to chyba każdy wie, ale były takie gry, w których komputer też do nas mówił. Nieważne, czy to mówił niewyraźnie, czy po angielsku, ale mówił. I dzisiaj takie gry chciałbym wam pokazać na Atari. Znalazłem 7 takich gierek. Pierwszą gierką na Atari i w ogóle jedną z pierwszych w ogóle, które miały syntezę mowy, jest Berserk. No tutaj chodzimy.
Stop the humanoid, stop the intruder.
No i widzicie, że gada coś tam po angielsku. No a w gierce chodzimy jakimś chłopkiem i strzelamy do robotów. Gierka z 2600, także chyba każdy ją zna.
Intruder alert, intruder alert. Stop the humanoid, stop the intruder.
No i powiem wam, synteza mowy jak na tamte czasy, jak na 83 rok, to jest bardzo dobra. No i chodzi,
The humanoid must not escape.
bo przynajmniej da się zrozumieć, co tam ten komputer do nas mówi.
Intruder alert, intruder alert.
Intruder alert, czyli że intruz, wykrył intruza.
Stop the humanoid, stop the intruder.
Także tutaj synteza mowy fajna. Przechodzimy do następnej gierki. No Ghostbusters ma tylko na początku tytułowej menu syntezę mowy. No i to by było na tyle syntezy w tej grze, ale posłuchamy sobie muzyczki.
Była muzyczka fajna. Dobra, w to nie będę grał. A może raz sobie zagram. Może złapię jednego ducha chociaż. No i co ja mam tu nacisnąć? Aha, mam wpisać swoje imię. Do you have account utworzyć konto? Yes. One. I tu nie tworzymy konta.
No, muszę kupić sobie samochód. Mam 1500. A, dobierzemy ten. Nie, mam 10 tysięcy. Bierzemy ten trzeci. No i tu mam, zostały mi 4000. Muszę sobie teraz rozbudować. Bo tu były też inne rzeczy. Dobra, jeszcze trzeci ekran był. No na to mnie chyba nie stać. Tak. Dobra, to end. No i tu nie wiem nigdy, o co tu chodziło. Ale chyba trzeba tu iść, gdzie pomiga. No i nie może... No co jest? Dlaczego on mi wyszedł? Może to trzeba iść do tego. O, jest duch. O kurde. Trzeba go jakoś... Jest! Złapałem ducha. Dobra, jedziemy dalej. Następna gierka z syntezą mowy to jest Kissing Cousin. To jest ta mega trudna gierka.
English Software presents Kissing Cousins.
Też świetna synteza mowy. Giereczka trudna.
Dżownice. Tu wszędzie jest pixel perfect. Nie, dobra, szkoda moich nerwów. To jest gra na długie posiedzenie. No i następną giereczką z syntezą mowy jest Mirage Force. Mirage Force. Tu jest świetnie zrobiona
The battle begins.
synteza mowy. Chyba najlepsza na Atari.
Mirax Force.
O kurde. Fajna strzelanka w prawo. Tylko według mnie trochę
Game over.
mało widoczna.
Mirax Force.
Ale synteza mowy wybitna. No tu trzeba uważać na te odstające wajchy i...
Game over. Mirax Force.
Co mnie zabiło? Tam trzeba górą chyba lecieć, bo innego wyjścia nie ma.
Game over.
No też nie jest łatwa gra.
Mirax Force.
No, już mi się przypomniało z dzieciństwa i teraz... A, bo ja muszę to chyba to wszystko pozbijać.
Dobra, lecimy dalej. Następna gierka z syntezą mowy. No to jest oczywiście nasz Nadral. Nasz Nadral z niemiecką syntezą, niewyraźną zresztą, ale jest. Posłuchamy sobie muzyczki przez chwilę. Spróbuję coś przeczytać. Von Julian Reschenk and Andreas Wiethoff sagt der Spieler mit Option einstellen. My select da Labyrinth einspeichern. Nie, ja niemieckiego nigdy nie umiałem i się nie uczyłem, więc niemiecki. Nie znam niemieckiego, więc nie wiem, czy on to, ten syntezator mowy dobrze wymawia, czy nie. Ale chyba tak. Ale gierka też fajna. Można światło gasić. Pójdziemy po energię. Idziemy tu na dół. Tutaj mamy zamek, ale nie mamy klucza. Gdzie jest klucz? Trzeba szukać klucza. O, jest. O kurde, zabiłem się. Czekajcie, tu było. Tu było i tu na dół było. Tak jest. Mamy to. Aha, tu się dopiero otworzyło. Kurde, jak ja już tej gry nie pamiętam.
Się dało przyspieszać te napisy fajerem. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy gierkę Tumblebugs. A kukaracza, a kukaracza. No to jest taki Pacmanik w zbliżeniu. I gonią nas takie różne insekty tutaj. I jak nas złapią, no to jest coś, jakiś tam odgłos. Coś mówi. Dlatego tą gierkę pamiętam i dodałem ją do gier z syntezą mowy. Chciałbym, żeby mnie złapał, to wtedy powie nam coś ta synteza. No, coś tam mówi. Bić bania, czy nie wiem. No ale jest, coś tam niby jakaś mowa kosmiczna jest. No i ostatnia gierka, no to chyba znany wszystkim Whopper Stomper.
Welcome to Whopper Stomper.
To jest gra o tych mrówkach, które kradną nam koszyk z jedzeniem. A to fajna giereczka, to zagramy chwilkę.
Player 1.
Ze scrollingiem gierka. No i mrówkojad nam pomaga zjadać mrówki, zabijać.
Ale za dużo tych mrówek nie możemy mu przepuszczać, bo on nie jest w stanie zjeść też za dużo mrówek. O kurde, na ptaka strzelającego też trzeba uważać. O, ja dałem na dwóch graczy. Kurde, muszę dać reset. Trzeba nacisnąć select. O, jest na jednego, dobra.
Player 1.
Jakie turbo dostała noga. Haha. Sobie wyobrażam, jak ktoś musi wyglądać, deptając tak szybko nogą. <laughs> Lata taki chłopek wkurzony i depta nogą. Aż kurde z tym ptakiem. Ciekawe, co będzie, jak nie wezmę tego jabłka. Bo zapomniałem, jak nie utracę życie.
Player 1.
Look out for nails.
O, nawet podczas gry też jest synteza mowy. Trzeba uważać na te pineski teraz. Aż kurczę.
Player 1.
O kurde, już dużo się zaczyna robić tych mrówek. O, tu już jest, są. Jeszcze dajemy radę. Pobijemy ten rekord? Tak. I dodatek dostałem. No, tu już mi się nie uda, bo... Chociaż? Udało się.
Beware of poison ants.
O, tu jest jakieś...
A, jabłko! Tu jest już cała armia tych mrówek. Dobrze mi idzie, będzie chyba rekord mój w tą grę. Aż szkoda przestać grać. O, tu już mi ukradną coś. Mrówkojad dostał świra.
Player 1.
To czemu?
Great score.
Dobra. No, tu taki wpis. O, fajny. No, także tyle znalazłem gierek z syntezą mowy. Jakbyście znali jeszcze jakieś gierki na Atari, których nie pokazałem, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie bym sobie zobaczył. A ja się dziś z wami żegnam. Trzymajcie się. Retro Burger, hej.